Na początku, po maturze, chciałem być prawnikiem i w ostatniej chwili postanowiłem zmienić mój wybór. Może za doradztwem mojego ojca i jeszcze paru osób. Myślałem, że bardzo praktyczny w przyszłości i dobry będzie zawód optyka. I poszedłem w tym kierunku, uczyłem się u najlepszego optyka w Polsce, w Bydgoszczy, u pana Mrozińskiego. No i rozpoczęliśmy starania. Najważniejsze to było to, że w Gdyni był jeden optyk. Nie było drugiego, duże miasto. Miałem odpowiednie warunki do tego, bo moi rodzice byli współwłaścicielami części tego budynku, gdzie my mamy zakład w tej chwili przy Starowiejskiej. Jeszcze miałem poparcie duże tutaj od pana Bielińskiego, kierownika apteki w tamtych czasach. Pan kierownik zawsze mówił, jak to, żeby beczki z kapustą były, bo to był sklep warzywniczy, stały też przy wejściu do apteki. To bardzo mi pomogło. I otworzyliśmy zakład dwunastego maja sześćdziesiątego piątego roku. Byłem wtedy sam. Moja mama pracowała w zakładzie w ekspedycji. W międzyczasie się ożeniłem. Moja żona była również optykiem, także była świetnie przygotowana do zawodu i to bardzo nam ułatwiło prowadzenie zakładu, dlatego że często musiałem je w, no, w różnych momentach zastępować. Zawód optyka ewoluował w kierunku optometrii i w tej chwili to chcąc być optometrystą, trzeba skończyć wyższe studia. Z perspektywy sześćdziesięciu lat wykonywania zawodu optyka mogę powiedzieć, że zmieniło się wszystko w naszym zawodzie diametralnie. W tej chwili już jestem na emeryturze, chociaż na tej emeryturze pracowałem siedemnaście lat. <laughs> Także oczywiście no, zjawiam się w zakładzie, ale w tej chwili w zasadzie już niczego nie robię. Natomiast no, interesuję się tym, co się dzieje w zakładzie. Czasem o coś mnie pytają, czy czegoś, coś mogę doradzić. No już dawno myśleliśmy o tym, że kto będzie w przyszłości prowadził nasz zakład. Mamy dwóch synów. Jeden jest muzykiem, bardzo dobrym, a drugiego postanowiliśmy tak spróbować go pokierować w tym kierunku.
Moja historia związana z optyką to jest historia, która się zaczyna już od dziecka, wychowany trochę w klimacie, gdzie naokoło rodzinnie wszyscy, można powiedzieć, z najbliższej rodziny byli z tym zawodem związani. W związku z tym, że było to interesujące dla młodego chłopaka, część taka techniczna wykonywania okularów, więc pierwsza przygoda zaczęła się z częścią warsztatową, nauką zawodu, takim dosyć tradycyjnym trybem, gdzie jest uczeń, czeladnik, mistrz. To było pierwsze moje spotkanie z optyką. W zakresie optometrii skończyłem studia podyplomowe w ramach Akademii Medycznej w Poznaniu. Zaczynaliśmy od jednej lokalizacji w Gdyni. Obecnie firma rodzinna Optyk Lewandowski to są trzy punkty w Gdyni. Starowiejska Atrium, Starowiejska trzydzieści cztery oraz na Świętojańskiej. Z biegiem czasu całość obowiązków prowadzenia firmy skupiła się już na mnie. Mogłem liczyć na tatę jako wsparcie doświadczeniem, wiedzą i generalnie wieloletnimi relacjami z ludźmi. A teraz to już są często osoby w sędziwym wieku, które do nas przychodzą, ale często wspominają, że pamiętają moją babcię, mojego tatę, moją mamę, gdzie wcześniej jako dzieci przychodzili, odwiedzali, spoglądając teraz na stare fotografie na ścianie, niejednokrotnie patrzą, ja to pamiętam. Firma rodzinna to zawsze jest wyzwanie, natomiast jeśli jest rozsądnie, mądrze poukładany zakres obowiązków i odpowiedzialności za konkretne dziedziny, myślę, że wtedy łatwiej współpracować i wspólnie osiągać wytyczone cele.
Gdynia zawsze wydawała mi się taka bardziej nowoczesna i na pewno tak było w tamtych czasach szczególnie niż Gdańsk. Gdynia miała perspektywy rozwoju i dlatego, dlatego chciałem prowadzić w Gdyni zakład. Od samego początku nie myślałem, żeby otworzyć gdzie indziej, tylko w Gdyni.